Cześć, witajcie z tej strony Kuba1qba. Dzisiaj mam dla Was kolejną ciekawą propozycję smartfona do 500 zł. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest MyPhone City 2, czyli telefon oferujący bardzo dobre parametry za niewielką cenę. Cena telefonu na obecną chwilę to niecałe 500 zł. Jeśli chcielibyście kupić ten telefon najtaniej, to zajrzyjcie do opisu, macie tam link do sklepu z najniższą ceną. A tymczasem nie przedłużając, przejdźmy sobie do unboxingu. City 2 oferuje nam duży wyświetlacz o przekątnej 5,7 cala przy zachowaniu naprawdę niewielkich ramek od wyświetlacza, ponieważ pokrywa on aż 79,5% całego przedniego panelu. I mamy tutaj do czynienia z ekranem full screen o proporcjach 18:9. Telefon oferuje nam 64 GB pamięci wewnętrznej oraz, uwaga, 4 GB pamięci RAM. I to jest naprawdę bardzo dobry wynik jak na tę półkę cenową. Telefon oferuje również możliwość rozszerzenia go o kartę microSD do 64 GB. Na pokładzie znalazł się Android 9.0 Pie, który wspierany jest przez procesor Unisoc przy taktowaniu 1,6 GHz na 8 rdzeniach. Telefon został wypuszczony w trzecim kwartale 2019 roku, więc jest to świeżak. Jeśli chodzi o główny aparat, to jest to matryca od Samsunga o 13 megapiksela, którego oświetlenie wspierane jest jednotonową diodą LED. Minimalna przesłona 2.8, przetestujemy go sobie w trudnych warunkach oświetleniowych. Mamy tu oczywiście jeszcze drugi aparat wspomagający, niestety nie wiemy, co to jest za matryca, natomiast jej rozdzielczość to 0,3 megapiksela i zobaczymy, jak to połączenie wypadnie w praktyce. Co do przedniego aparatu, również nieznana matryca o rozdzielczości 5 megapikseli. Jak poradzi sobie z typowym selfie, oczywiście się przekonamy. W urządzeniu niestety nie znalazły się przydatne opcje takie jak NFC czy żyroskop, a przypomnijmy sobie, że w poprzednim modelu w Prime 3 NFC już było, no ale tu w zamian za to mamy znacznie lepsze podzespoły. Jak już porównuję te dwa modele, to mogę śmiało powiedzieć, że City 2 jest nieco lżejszy, ale również zauważalnie cieńszy. Nie ma NFC, no cóż, w zamian za to dostajemy zabezpieczenia biometryczne, czyli czytnik linii papilarnych oraz rozpoznawanie twarzy. Chyba jedyne, o czym jeszcze nie powiedziałem, to pojemność akumulatora. Mamy tutaj 3000 mAh. Ile to wytrzyma, oczywiście sobie sprawdzimy. Testowanie telefonu postanowiłem rozpocząć od aparatu. I jak widać, o ile zdjęcia robione z bliska są całkiem dobre, to gdy chcemy już zrobić jakąś panoramkę czy pokazać większy kadr, wygląda to w taki sposób, czyli nie za ciekawie. I oczywiście nie jest bardzo źle, jednakże zdjęcia z bliska czy zdjęcia makro tym telefonem będą wam zdecydowanie lepiej wychodzić. Nasycenie kolorów jest bardzo dobre, głębia ostrości również, ale rozdzielczość oraz ilość szumów już tutaj niestety nie powala. Jeśli chodzi o zdjęcia pod światło, to również, jak się możecie spodziewać, jest słabo. Wygląda to w taki sposób, a łapanie ostrości w takich warunkach trwa dość sporo. Jeśli chodzi o filmy, City 2 nagrywa Full HD w 300 klatkach na sekundę i faktycznie żadne klatki nie są tutaj zdublowane, sprawdziłem, to jest 30. Jakość tych nagrań na Full HD nie wygląda i zapewne zostało to sztucznie rozciągnięte do Full HD, ponieważ jak widać ilość szczegółów jest minimalna, ale to co ciekawe tylko w nagraniach w ruchu. Przy ujęciach statycznych jest znacznie lepiej, co za chwilę zobaczycie, a na niekorzyść nagrań w ruchu wychodzi jeszcze brak stabilizacji, ponieważ trzęsie się to po prostu hardkorowo, aczkolwiek testowałem już telefony radzące sobie w takich sytuacjach jeszcze gorzej. W tym momencie widzicie ten sam kadr nagrany z City 2 oraz iPhone'em 8, no i różnica jest nieporównywalnie duża. Dodatkowo podczas nagrywania telefon słabo radzi sobie z łapaniem ostrości, co bardzo dobrze widać na tej stopklatce, a warto wspomnieć, że nie mamy tutaj możliwości wyfokusowania poprzez kliknięcie ekranu. Opcja ta działa tylko, gdy nagrywanie jest wyłączone.
I za to ogromny minus. Co do nagrań bardziej statycznych, tutaj jak widzicie jest już znacznie lepiej. Ilość szczegółów na akceptowalnym poziomie. Gdyby doszła do tego jakakolwiek stabilizacja, byłoby naprawdę dobrze. Tak jak wam wspominałem, rejestrowane klatki filmu na tym telefonie są rozciągane. A co gdy jeszcze dodatkowo użyjemy zooma? Nie, lepiej tego nie róbcie. Ok, w tym momencie przeprowadźmy sobie test wydajnościowy naszego smartfonu. Ok, jak widać przez te 15 minut na początku telefon chwilę się rozpędzał, potem trzymał stałą wysoką wydajność. A co do taktowania, to jak widać jest tutaj już różnie. 1,6 MHz uzyskiwaliśmy praktycznie tylko na siódmym rdzeniu i to też nie przez cały czas. Pozostałe rdzenie wahały się od 800 do 1200. No więc tutaj już mogło być lepiej. Poziom baterii schodził już dość powoli. Naprawdę na jednym ładowaniu w takim cyklu mieszanym telefon jest w stanie wam spokojnie wytrzymać 2 dni. To sprawdziłem osobiście, gdybyśmy tam włączyli jeszcze jakąś gierkę, czy dużo przeglądali na przykład Insta czy Face'a, to no wiadomo, to już by się skróciło do jednego dnia, ale ogólnie jest nieźle. Temperatura baterii na stałym poziomie 20 stopni, nic tutaj się nie grzeje. Skoki napięcia natomiast były, a i owszem, ale tak czy siak wynik testu nie najgorszy, a więc zróbmy sobie teraz test 3D. I uwaga, nasz telefon uzyskuje aż 74 tysiące punktów. Przypomnijmy sobie, że MyPhone Prime 3 uzyskał ich tylko 39 tysięcy, a wcześniej testowany Neffos X9, który też mieści się w półce do 500 zł, 53 tysiące. Więc na tle wydajnościowym ten telefon wypada po prostu wyśmienicie. Wypadałoby jeszcze sprawdzić, ile maksymalnie palców ten telefon jest w stanie obsłużyć na raz. I jest to niestety tylko 5. Neffos X9 obsługiwał ich 10. Jeśli chodzi o wyświetlacz, to barwy są tutaj bardzo dobrze odwzorowane, nieco gorzej jest z dotykiem. Telefon czasami reaguje z opóźnieniem, jednakże na szczęście nie zdarza się to często. Wypadałoby jeszcze sprawdzić, jak telefon poradzi sobie z grą Subway Surf, czyli pogromcą niskobudżetowych smartfonów. Skoro telefon uzyskał taki wynik wydajnościowy, to myślę, że nie będzie miał z nią problemu, ale wypadałoby to sprawdzić. I cóż, gra działa bardzo płynnie, telefon nie ściął się ani razu. Co do Helix Jumpa, czyli również dość wymagającej gry, tutaj telefon radzi już sobie co najmniej słabo. Ruchy wykonywane są z ogromnym opóźnieniem, a gra ta powinna działać w taki sposób. Jeśli chodzi o rana, to tutaj działa to już płynnie i da się w tą gierkę pograć. Jeśli chodzi o dźwięk, posłuchajmy sobie teraz, jak gra głośnik w tym telefonie. Tak, to już jest maks głośności. Głośnik gra fatalnie, a co z kartą dźwiękową? Przecież mamy tutaj jeszcze port mini jack. Dźwięk na słuchawkach jest dość stłumiony oraz nie ma kompletnie basu. Podłączając te same słuchawki do komputera czy do innego telefonu, poczułem ogromną różnicę. Więc niestety jeśli chodzi o dźwięk, to urządzenie jest słabe. Generalnie rzecz biorąc, telefon używam już od tygodnia i jeśli chodzi o czytnik linii papilarnych, to zawsze działa on błyskawicznie. Raczej nie zdarza mu się mylić. I co do tego mojego użytkowania telefonu, tak jak widzicie, nie zebrał on praktycznie żadnych rysek. To fakt, materiał na pleckach lubi się palcować, ale nie rysować. Więc podsumowując, uważam, że MyPhone City 2 to bardzo wydajny telefon w rozsądnej cenie. Oczywiście tą wydajność zawdzięczamy tutaj na przykład brakowi NFC, czy chociażby słabej karcie dźwiękowej, ale w tej cenie nie można mieć wszystkiego. W tym wypadku mamy bardzo dobrą wydajność. Więc dla kogo jest ten telefon? No na pewno dla graczy, na pewno nie dla osób robiących dużo zdjęć, ponieważ jeśli chodzi o aparat, to niby nie jest źle, jednakże w tej cenie lepiej poradzi sobie Neffos X9. No i nie dla osób, które chciałyby tym telefonem płacić w sklepach, bo po prostu się nie da. Okej, jeśli chodzi o konkursik, to do wygrania jest właśnie taki sam telefon, więc nie musicie go w sumie kupować. I jedyne, co musicie zrobić, to zaobserwować mojego Instagrama oraz zaobserwować Instagrama MyPhone'a, który jest organizatorem tego konkursu. Gdy już to zrobicie, to tam na dole w komentarzu napiszcie wasz nick z Insta oraz odpowiedzcie na pytanie, jakie jest wasze ulubione miasto i za co je kochacie. I możecie wygrać taki telefonik, a szanse są dość spore, więc polecam. Cóż, podsumowując, w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeśli wam się spodobało, koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz suba. Zajrzyjcie również koniecznie do opisu, ponieważ macie tam link do sklepu, w którym możecie kupić ten telefon najtaniej. I radzę to sprawdzić, ponieważ często są różne zniżki. Polecam również wbić na mojego Insta, jeśli chcecie być na bieżąco. Link również znajduje się w opisie filmu. A na dzisiaj już nie przedłużam, no i narka.